Jedź, jedź, ja dostałem mandat, ja już pierdolę. I tak brudny to tam chuj. Szacuneczek, patrzcie, jaki setup zajebisty. Rękawiczki Revit, made by AliExpress. Kask Crivit, made by Lidl. Taka firma znana dosyć. Żeby coś rozwalić, to najpierw trzeba przetestować. Ale rękawiczki w miarę wygodne. Patrzcie jak gość, kurwa, blenda. Można być grubym wiórem na dzielnicy. A w ogóle to szacuneczek, wita się z wami Bednar. Pierwsza jazda w tym sezonie. No kurwa, szybka chodzi ciężko. Ale co więcej, wszystko szumi, trzeszczy. Bardzo dużo bodźców tak jakby słychać z zewnątrz. On w ogóle nie odcina nic. Co się u mnie dzieje, no. Troszeczkę jesteśmy w dupie, jeśli chodzi o motolupę. No ale to przez kurwa Chrisa, no. Wiadomo. No, jeśli chodzi o szybę, no to też ona tak chodzi, no. Trzeba zamykać tak, żeby ona się zamknęła dosyć ładnie. Jakieś takie przeszycia i tak dalej. No to jest Bida Edition, no co wam mogę powiedzieć? No jest Bida Edition. Wygląda to słabo. Niestety. Kurwa, ja w kasku, tu jest, wiecie co, takie tłumienie, że ja po prostu słyszę sam siebie, jak w kościele, nie? Jakieś takie kurwa dziwne echo niesione jest, no. Ty no, te rękawiczki to aż żal niszczyć, nie są takie złe, nawet wygodne są, muszę wam powiedzieć. Troszeczkę upijają tutaj te ochraniacze gdzieniegdzie, ale jest względnie, nie? To nie jest tak, że ja tam jadę z musu. No i co, no kurde, no cieszę się, że się słyszymy. Kolejny rok się zapowiada, że się będziemy słyszeć. Więc spokojnie. No blenda, no idzie to obsłużyć jedną ręką. Nawet to nie chodzi najgorzej, tylko trzeba tam jeszcze wiedzieć, że taki dzyndzel trzeba nacisnąć, bo ona tak to się, widzicie, blokuje, nie? Więc tu jest taki dzyndzelek i trzeba to po prostu wcisnąć i wtedy się podnosi. Może to niekoniecznie jest rozważne, że na litra, kurwa, sobie założyłem taki kask, ale robię tak, żebyście wy, kurwa, nie musieli. Więc jeśli motocykl jest pełnoprawny, to może niekoniecznie, no nie kupujcie, nie kupujcie, bo tylko się będziecie wkurwiać. No jak widzicie, da się jeździć. O. Szyba się trzyma. Blokada jest dosyć mocna, trzyma się przyłbica, więc nie spada tak, że cyk. Bo niestety, no ja myślę, że niestety, bo to jednak chodzi o bezpieczeństwo dużo.
Dużo producentów raczej nie pochwala jeżdżenia w otwartej przyłbicy i ja uważam, że w sumie słusznie. Wiecie, to nie jest tak, że jest to też bubel za 50 zł typu Nitro, czy tam chuj wie co jeszcze. Teraz słyszycie chyba duży szum, duży szum. Na 125 myślę, że można by było się pokusić o takie coś, chociaż nadal uważam, że warto dopłacić drugie tyle i kupić coś, co już jeśli chodzi o materiały jest dużo lepsze i o bezpieczeństwo, no siłą rzeczy też. O, akurat będziemy przejeżdżać koło takiego miejsca, ja wam pokażę, gdzie dostałem mandat. <laughs> Ale to dostałem samochodem, jak jechałem. Dostałem 6 punktów i 2 stówy, nie? Jedź, jedź, ja dostałem mandat, ja już pierdolę. No, z takich innych rzeczy, no to myślę, że można motocykl sprzedać, jak wejdzie to powyżej, zabranie prawka powyżej 50 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. A coś tak słyszałem, że od lipca ma wejść, więc będzie całkiem zabawnie. Więc spokojnie zamiast kurwa Kawasaki to sobie mogę jeździć Simsonem. A tutaj kurwa stali, tutaj stali i tu dostałem mandat, no albo tutaj. Taka Berta gruba się wytoczyła, ledwo co drzwi otworzyła. Więc no jak już jest policjantka, to już jest przejebane. To musicie wiedzieć, że jest kurwa ciężko, nie? Na maxi skuter no też bym się zastanowił, czy to ma sens, bo te duże skutery już się legitymują jakąś mocą, więc no szczerze mówiąc do zastanowienia, nawet bardziej do odradzenia. A z powrotem wrócimy w zatyczkach od Biker Pro, bo teraz też mam, testuję, można powiedzieć, nowe zatyczki. Do tej pory miałem Alpiny, wcześniej miałem za 8 zł z apteki i teraz mamy Biker Pro, zobaczymy jak to będzie wszystko zniwelowane, więc jestem ciekawy. No wiecie, no musiałem się przejechać, zobaczyć, bo miałem parę takich fantów, które no chciałbym zobaczyć. Dawaj, dawaj. <laughs> Zajebiste. Fajnie, fajnie zrobione. Ja to lubię takie projekty. Ciekawe, czy on nie dostanie mandatu za tego koguta LEDowego na dachu.
Maxi skuter niekoniecznie, 125 może i może tak w sumie no. Blenda chodzi jak chodzi, chodzi ciężko. Plus jeszcze trzeba pamiętać o tym takim dzyndzlu, bo inaczej ona się nie ruszy. Szybka, no mówię, no to jak się zamyka, że tak powiem, po jednej stronie, to chodzi bardzo ciężko, jakby się zaraz miała rozjebać. No jeżdżę, jeżdżę. Wycieczka dzisiaj jest po prostu krótka, bo dłuższa jazda mnie po prostu wkurwia i nic na to nie poradzę. Liczyłem, że nowy sezon po prostu rozpocznę w Schubercie, ale no Bóg <laughs> tak chciał, nie? Natomiast rękawiczki, czy się legitymują jakimś bezpieczeństwem, no ciężko mi powiedzieć, po prostu zakładam i jeżdżę, nie? Więc robię to dla was, żebyście wy nie musieli, ale są względnie w porządku, nie? Ja wiem, że teraz może część osób mnie totalnie zhejtuje i powie, że jakiś kurwa pierdolnięty, ale no takie jest życie, mówię co myślę. Nawet są miłe w dotyku, jest w porządku. Więc teraz jeszcze sobie założymy z powrotem zatyczki Biker Pro, zobaczymy, czy cokolwiek się poprawi. Zakładam i cieszymy się dalej z pogody. Jak ktoś jest z okolic i ma niedaleko, to zapraszam na tą miejscóweczkę, żeby się zrelaksować, może niekoniecznie pływać, bo miejsce jest dosyć niebezpieczne. Sporo osób jeździ na krosach, dwóch krosowców widziałem. No i dużo tu jest miejscówek takich, że tak powiem, jak to mówi Mucha, poruchawczo-zapoznawczych. Ty, tu jest
Jakieś imprezki poruchawczo-zapoznawcze.
na imprezki poruchawczo-zapoznawcze, ty, tu jest sporo zostało. No jest lepiej, jest lepiej. Wleciały zatyczki Biker Pro <clears throat> i względnie dałoby się cały dzień w tym kasku przejeździć.
I tak brudny to tam chuj. Niewielka strata. Totalnie chilloutowo dzisiaj, jak nie ja. Jakby ktoś mnie nie znał, to by powiedział, że nie Bednar jedzie. Ktoś mu zajebał motocykl i nie jedzie. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać, wszystko zostało powiedziane. Żegnam się z wami w pierwszym, kurde, motovlogu w tym sezonie. Chyba fajnie, fajnie, że znowu mogę do was gadać, także cały czas przedstawienie trwa. Ja tutaj będę... O! Teraz jestem jak gruby wiór z blendą, elegancko. Ta blenda nie taka zła, wam powiem, no jak blenda, no. Nie ma tragedii. Na razie.